Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego cyklu dziesięć lat temu w branży. Przypominamy w nim, czym ekscytowaliśmy się przed dekadą. dziesięć lat temu na światowych listach sprzedaży królował wydany miesiąc wcześniej Guild Wars, natomiast w Polsce dużą popularnością cieszył się Splinter Cell Chaos Theory. dziesięć lat temu mało kto myślał o całkowitym przejściu na dystrybucję elektroniczną i porzuceniu pudełek. Jednak to właśnie wtedy miały miejsce wydarzenia, które doprowadziły Steam do pozycji monopolisty. W maju dwa tysiące piątego roku pod znakiem zapytania stanęła przyszłość Valve, twórców popularnej platformy Steam. Ekipa Gabe'a Newella pod koniec kwietnia zakończyła współpracę z Vivendi Universal, tracąc tym samym wydawcę dla swoich produkcji. W maju Valve podjęło bardzo karkołomną decyzję, by zacząć sprzedawać gry niezależnie właśnie za pomocą swojej raczkującej jeszcze platformy dystrybucji elektronicznej. Gry Valve nie zniknęły jednak z półek całkowicie. Pudełkowym wydaniem między innymi dwóch dodatków do Half-Life'a dwa zainteresowało się Electronic Arts. W pudełkach prócz płyt znalazły się jednak kody do aktywacji produktów na Steam, która była konieczna, by cieszyć się grami Valve. Wtedy była to nowość, teraz obowiązek. Mało kto spodziewał się, że Valve tak szybko odbije się od dna. Nikt jednak nie miał wątpliwości, jak wielkim sukcesem okażą się nowe konsole. To właśnie w maju Sony, Microsoft i Nintendo pokazały swoje nowe platformy. Największym wydarzeniem była prezentacja Xboxa trzysta sześćdziesiąt, transmitowana przez M T V, a prowadził ją nie kto inny jak sam Elijah Wood. Prezentacja Xboxa trzysta sześćdziesiąt była prawdziwym wydarzeniem kulturalnym, a sama konsola tonęła w morzu zaproszonych gwiazd. Podczas prezentacji obejrzeliśmy koncert The Killers, a wśród zaproszonych gości znaleźli się między innymi raper Lil Jon, Tony Hawk czy ekipa West Coast Customs. A sama konsola? Ta przede wszystkim stawiała na znacznie większą integrację graczy wewnątrz systemu Xbox Live. Czat głosowy, elektroniczna dystrybucja gier i całkiem pojemny, choć jeszcze nieobligatoryjny dysk twardy wraz z możliwością odtwarzania całego szeregu multimediów miały sprawić, że Xbox trzysta sześćdziesiąt stanie się domowym centrum rozrywki. Podczas konferencji E trzy Microsoft podzielił się nawet założeniami dotyczącymi sprzedaży. Xboxów trzysta sześćdziesiąt miało się sprzedać na świecie okrągły miliard.
Our goal? To reach one billion consumers.
Do tej pory nie osiągnięto jednak nawet dziesięć procent tej liczby. Konkurencja nie odstępowała jednak Microsoftu na krok. Sony pokazało swoje PlayStation, obok którego na prezentacji ktoś postawił jakiś dziwny bumerang. Sony nie mogło poszczycić się tak widowiskową prezentacją jak Microsoft. PlayStation trzy było zapowiedziane w akompaniamencie liczb, które miały uwypuklić technologiczną przewagę japońskiego sprzętu. Dużo czasu poświęcono na omówienie współpracy z Nvidią, co miało być gwarantem najlepszej grafiki w grach. Jak podawało Sony, PlayStation trzy było aż trzydzieści pięć razy mocniejsze od swojego poprzednika, a Full H D i sześćdziesiąt klatek na sekundę miało być już standardem. Gdzieś to już słyszeliśmy.
PlayStation trzy to też narodziny formatu Blu-ray, który do dziś nie wyparł jeszcze z rynku D V D. Mieszane uczucia wywołał natomiast design nowej platformy. O ile sama konsola mogła się podobać, chociaż i tu często porównywano ją do chlebaka, to projekt kontrolera był co najmniej kontrowersyjny. Podczas pierwszych prezentacji obok konsoli pokazywano pad, któremu najbliżej było kształtem do bumerangu. Sony ostatecznie porzuciło ten projekt, powracając do sprawdzonych rozwiązań. Pewną rewolucję przeszedł dopiero DualShock cztery. Do sprawdzonych rozwiązań nie chciało natomiast powracać Nintendo i pokazało na E trzy rewolucyjną konsolę. Dosłownie. Urządzenie, które dzisiaj znamy jako Wii, nazywało się bowiem Nintendo Revolution. Na czym miała polegać ta rewolucja? Nintendo w tym względzie pozostało enigmatyczne, dzieląc się jedynie wybranymi informacjami o nowej platformie. Największym zaskoczeniem była sama wielkość urządzenia. Widać było wyraźnie, że nowe Nintendo będzie najmniejszym urządzeniem spośród wszystkich zaprezentowanych na E trzy konsol. I jak się wkrótce okazało, także najsłabszym. Japończycy nie zdradzili jednak żadnych szczegółów dotyczących kontrolera. Wiadomo było jedynie, że pad do Revolution będzie bezprzewodowy. Z różnych przecieków i domysłów wynikało jednak, że może to być urządzenie wskazujące, którego ruchy będą sczytywane przez konsolę. Żadna konsola, jakkolwiek rewolucyjna by nie była, nie obejdzie się jednak bez gier. Na E trzy aż kipiało od zapowiedzi, również produkcji na dopiero co zapowiedziane konsole. Nie ma czasu, żeby omówić wszystkie, dlatego pokażemy wam te najważniejsze. Nie samym czekaniem jednak gracze żyją. Chociaż w maju rozpoczął się sezon ogórkowy i premier nie było dużo, to nawet wśród nich możemy znaleźć kilka całkiem niezłych perełek. Za najważniejszą premierę maja bez wątpienia uznajemy pierwszą odsłonę serii Forza Motorsport wydaną na oryginalnym Xboxie. Dzieło studia Turn ten miało być bezpośrednią odpowiedzią na serię Gran Turismo z konsol PlayStation. Forza Motorsport oferowała dwieście trzydzieści jeden samochodów z sześciu różnych klas. Od turystycznych przez super samochody aż po pojazdy koncepcyjne. Większość z nich można było dopasować do własnych upodobań dzięki możliwości zmiany koloru i ozdabiania pojazdu naklejkami.
Graczom bardzo przypadł do gustu silnik fizyczny gry, który nie tylko z odpowiednią dozą realizmu obliczał zachowanie samochodu na trasie, ale umożliwiał również jego niszczenie. Prócz względów estetycznych, kolejne uszkodzenia miały wpływ na trakcję samochodu, przyspieszenie czy prędkość maksymalną. W nieco inny klimat przeniosła nas kolejna majowa premiera Advent Rising. Gra, za której scenariusz odpowiadał pisarz Orson Scott Card, planowana jako pierwsza część trylogii. Fabuła Advent Rising przenosiła nas w buty Gideona Wyatta, żołnierza, który musi stawić czoła najazdowi nieprzychylnie nastawionej rasy obcych. Szybkie tempo rozgrywki i charakterystyczny styl graficzny nie były jednak w stanie zachęcić do tego tytułu dużej rzeszy fanów. Słaba sprzedaż i upadek wydawcy gry firmy Majesco pokrzyżowały definitywnie plany na wydanie kolejnych części Advent Rising. My mamy nadzieję, że naszych planów na kolejne odcinki cyklu dziesięć lat temu w branży nic nie pokrzyżuje, bowiem w tym odcinku to już wszystko. Pozostaje mi pożegnać się z Wami i zaprosić na kolejne odcinki. Także jeżeli ten materiał Wam się spodoba, komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie wszystkim. Do następnego odcinka. Cześć!